Witam z powrotem. Dzisiaj trochę o Highlanderze pogadamy. Highlander to moja druga postać. Fakt faktem mam czternastą reputację, ale chcę chociaż nakierować dla początkujących, co ta postać potrafi. Na początku powiem o jego zdolnościach. On ma dwa tryby, defensywny, ofensywny. Defensywny jest taki ciekawy, że co drugi atak prawie że ma e, hyper armor. Tak trochę tylko wspomnę na temat defensywnej postawie. On ma tylko takie podstawowe ataki typu ciężki light. To, co jest w tym trybie ciekawego, że można wykorzystać fajnie celtycka klątwa, yy, zamienić łatwo na celtycki impet, co często myli przeciwników i można dostać darmowe obrażenia, chociaż jak się spodziewałem, można dostać parę i heavy'ego od przeciwnika. Jeszcze tylko wspomnę, że w trakcie guard breaku polecam używać atak z góry, to wtedy jest gwarantowany. Co do ofensywnej postaci, ta postać ma tak ciekawie, że chociaż ma heavy'ego nieblokalnego, przy każdym rzucie lub kopnięciu ma gwarantowanego. To teraz tak po kolei, aby iść, to może rzut palem. Często ja wykorzystuję rzut palem zamiast kopnięcia. Co mam na myśli zamiast kopnięcia, że wykonuję kopnięcie, ale zamieniam to na rzut palem i po prostu mam darmowego heavy'ego, gdzie najczęściej wykorzystuję to. Polecam jednak używać rzut palem i do przodu iść zamiast do tyłu, bo często przeciwnicy odstępają do tyłu, po prostu aby mieć darmowy cios na ciebie. No to teraz y, fomoriańskie kopnięcie. No to ja wykorzystuję to też na kilka sposobów, gdzie y, jedno z nich to jest po prostu anulowanie kopnięcia i jak mówiłem, rzut palem użyć, gdzie to automatycznie się w sumie robi. Polecam. Y, druga rzecz to jest anulowanie kopnięcia i dać heavy'ego lub lighta. Y, ważne jak przeciwnik się spodziewa. Lub po prostu anulować kopnięcie i się spodziewać atak z dodge'em i wtedy sparować to. Atak głowicą też polecam używać. To jest słaby atak w formie ofensywnej, ale też nie za często. I to jest bardzo dobre, jak chcesz podenerwować przeciwnika i wymusić na niego jakiś ruch. Gdzie polecam też używać emotki w formie ofensywnej, gdzie jest uderzysz ciągle głowicą, to polecam użyć emotki i poczekać, aż przeciwnik zrobi ruch. Przeważnie to jest atak z dodge'a, gdzie możesz to fajnie wtedy zamienić na swój atak z dodge'a lot Balora w formie ofensywnej.
Co do grania nie fair, jak przeciwnik ma przewagę liczebną, to polecam używać y, light pary, gdzie y, jednego light parujesz, drugiego bijesz tym. Moim osobistym zdaniem na Highlanderze to jest najłatwiej bić light pary, najczęściej przynajmniej mi wychodzi. I łatwość obalenia przez y, jego umiejętności. Jak się nabija zemstę, to można też wykorzystać kopniaka i łatwy damage. Możesz o obalić przeciwnika na drugiego też przez to. A to jak chcesz pomóc sojusznikowi, to polecam używać rzut palem, ale to trzeba się zgrać, żeby położyć się na ziemię, bo często sojusznicy nie mogą nie ogarnąć, po prostu użyć ciosu, kiedy jeszcze jesteś w trakcie chwytu, no i wtedy jest klops. Plus radzę tego też za często nie wykorzystywać, ponieważ zemstę łatwo też można tym nabić, tak samo kopniakiem. Jak się gra naprzeciwko Highlandera, no to będzie ciężka rzecz do omówienia, ponieważ jak to jego tryby mówią, to jest postać ofensywa i defensywna, gdzie najlepiej unikać jego kopniaka na zamianie na rzut palem, dlatego że jak za wcześnie unikniesz, to po prostu rzut palem cię weźmie tak i tak, a jak za późno, to kopnięcie cię weźmie, ewentualnie rzut palem jak y, przeciwnik zamieni. Na jego postać y, defensywną, no i na jego hyper armor głównie unik, y, postarać blokować, bo wymiany z nim często nie są takie dobre. Czy na Highlanderze warto oszczędzać staminę? To zadałem koledze po, w poprzednim filmie pytanie. Ja mam takie trochę odmienne zdanie, bo niestety jestem tak nauczony, po części źle, że też lubię marnować staminę, zawsze albo zostawiam na jednym procencie. Na Highlanderze też często właśnie marnuję do zera. Po części jeszcze może dlatego, że lubię nim blokować. Ale czy oszczędzę staminę? Tak i nie. Ważna jaka sytuacja też jest. No jak masz oczywiście jakąś tam przewagę, to można tam zmarnować, spróbować zadać więcej obrażeń. Zawsze po kopnięciu możesz mieć ten darmowy atak ciężki. Wtedy bardzo yy, ja lubię wykorzystywać do pełna tę staminę. To polecam? Nie, ale można. No to teraz takie dwie kwestie, czy postać radzi sobie w obecnej mecie? Yy, tak, radzi sobie ca- yy, bardzo dobrze, dobrze się czuje ta postać. Yy, co i czy bym polecił na początkujących? Kto, to ważne, kto ma jakie nerwy. Na, na początku bym polecił takie podstawowe postacie jak Dreng lub y, podstawowy rycerz. Y, niestety nie pamiętam nazwy. Dlaczego? No te dwie postacie po prostu uczą, jak to powiedzieć, podstawowych rzeczy. Tak, dlatego bym wolał najpierw te postacie trochę pograć nimi, żeby zapoznać się z mechaniką w ogóle gry, a później Highlandera, żeby bardziej już się wczuć. Wtedy bym mógł zaproponować tą postać. Jak trochę pogranie, zapoznanie się z nimi postaciami najpierw. Co myślę o Highlanderze? No, postać jest bardzo unikalna, można się nimi pobawić yy, w stylu powalania przeciwników za mapę lub yy, po prostu wziąć i podenerwować przeciwników, chociaż to w sumie w większości przypadków yy, większość postaci umie. Tak na koniec pytanie do was, czy chcecie tryb Arkin, aby przychodził na live'ie, czy może w, w formie odcinka i czy chcecie brać yy, najsłabszy poziom, średni, najwyższy. Mam na myśli reputację, bo to też zależy od damage'u. I co jakiś czas, taka ciekawostka, będę robił turnieje na temat For Honor lub Tekkena. Też zapraszam do ostatniego odcinka, który robiłem z, o Centuriona z kolegą. Yy, link będzie w opisie.